Gratulujemy zwycięstwa. Proszę o krótki komentarz dzisiejszego meczu.
Wie pan co, tak jak już przedtem powiedziałem, że to był mecz do jednej bramki, mecz dwóch drużyn. Wydaje mi się, no jak na tą trzecią ligę, o stojących na niezłym poziomie i po prostu ten mecz tak wyglądał, że kto strzeli bramkę, ten wygra. Ja chłopakom bardzo dziękuję za walkę, za angażowanie. Co mogę więcej powiedzieć? Mecz się tak nam ułożył, dowieźliśmy zwycięstwo do końca, jesteśmy bardzo zadowoleni. Robimy te punkty na wiosnę, których nam brakowało na jesieni. Bardzo, bardzo nam ich, <clears throat> bardzo są nam one dalej potrzebne do utrzymania. Jeszcze musimy zdobyć minimum 6 punktów, żeby się utrzymać, więc coraz bliżej jesteśmy swojego celu.
Siarka nie postawiła wam dzisiaj zbyt wysoko poprzeczki.
Wie pan, Siarka jest bardzo niewygodnym przeciwnikiem, nie można tak powiedzieć, bo trzeba cały mecz być skoncentrowanym, cały mecz trzeba uważać, bo ma tak bardzo dobrych zawodników i tak doświadczonych, że moment nieuwagi i się kończy, że się dostaje najpierw jedną bramkę, a później jak już Siarka zacznie strzelać, to strzela ich dużo więcej, więc to tak nie można powiedzieć. Udało nam się być cały mecz skoncentrowanym, grać konsekwentnie, no i dlatego nam się udało wygrać, bo no tak jak mówię, gdyby Siarce coś się udało wcześniej zrobić, to całkiem inaczej by na pewno ten mecz wyglądał.
Panie, dziękuję panu bardzo. Trenerze, proszę o krótkie podsumowanie dzisiejszego spotkania.
Uważam, że byliśmy zespołem na pewno lepszym, stworzyliśmy więcej klarownych sytuacji. Jedyny strzał izolatora w światło bramkę przyniósł im prowadzenie. Powiem szczerze, że nawet jakby ta bramka nie padła, to z remisu bezbramkowego również bym się nie cieszył, gdyż uważam, że prowadziliśmy grę, że byliśmy zespołem zdecydowanie lepszym dzisiaj. No ale w piłce tak jest, co w sieci, to jest ważne. Przegraliśmy mecz i trzeba zrobić wszystko, żeby wygrać u siebie z Orlętami.
Momentami wydawało się, że Siarka nie ma pomysłu na grę. Tak było nieporadnie, dużo strat było w środku pola.
Znaczy ja się z panem tutaj nie zgodzę. Uważam, że Siarka ma pomysł na grę. Chodzi tylko o to, że po prostu nie potrafimy wykorzystać sytuacji, które mamy. Jeśli mamy 4-5 sytuacji dogodnych do strzelenia bramek, trudno nazwać to, że nie mamy pomysłu na grę. Brakło przede wszystkim kropki nad i. Uważam, że jakbyśmy strzelili jedną z tych sytuacji, które mieliśmy, to wynik mógłby być na pewno inny.
W następnych meczach będzie coś zmieniane?
To znaczy będzie zmieniane na pewno, ponieważ dwóch naszych zawodników dostało żółte kartki i wykluczające ich wynik z meczu z Orlętami. No a gorąco nie chciałbym tutaj mówić o jakichś tam szczegółowych zmianach personalnych.
Dobra, dzięki wielkie za wypowiedź.